Nikt nie może służyć Bogu i mamonie. Mamonie, czyli bogactwu tego świata. Im człowiek więcej uwagi poświęca temu światu, tym bardziej oddala się od Boga.
Możni tego świata z największym wysiłkiem zdobywają przez całe życie majątek, gonią wciąż za nowymi, świeżymi przyjemnościami. Jeśli znudzą im się stare, dokładają wszelkich starań, by wynaleźć coś nowego, nową rozrywkę, inną przyjemność. Wszystko tylko po to, by ożywić martwotę codzienności. Byle tylko mieć to złudzenie, byle użyć, choć na chwilę.
W końcu przekonują się, że nie zdobyli upragnionego bogactwa. Wszelkie przyjemności starczały tylko na chwilę, a życie wydaje im się puste i zmarnowane, ponieważ tylko w Bogu można odnaleźć prawdziwe szczęście i odpocznienie.
Coraz więcej czasu poświęcamy na myślenie o tym, co będzie jutro, a życie ucieka nam między palcami. Dlatego też Jezus nas poucza, abyśmy nie troszczyli się o jutro. To, co będzie jutro, wie tylko sam Bóg. Dlatego nie warto uciekać ani w przyszłość, o której niewiele wiemy, ani w przeszłość, której nie możemy już zmienić. Ważne jest tu i teraz, gdyż tylko w tej chwili jest życie.
Czy wierzysz Bogu? Wielu ludzi wierzy w Boga, ale nie wierzy Bogu. Bóg naucza nas, że każdy, kto dba o Królestwo Boże i Jego sprawiedliwość, otrzyma wszystko, co potrzebne do życia. Jak mocno ufasz Bogu? Jezus i Jego święci uczą nas bezgranicznej ufności, w której nie ma miejsca na odrobinę zwątpienia. Dlatego już dzisiaj ofiaruj się Bogu i po prostu zaufaj Mu.